Dzień dobry, kochani, witōm wŏs. Jŏ już wstała, choć że jeszcze jestem w piżamie, ale niy przejmujta sie tym, niedziela jest w kōńcu i najważniejsze, premiera mojej piosenki. Słuchejcie, jŏ już se zrobiła kawkę. U mnie jeszcze wszystkie po prostu w dōmu śpiōm, za to jŏ mówię tak cicho. Słuchejcie, idę. Albo sama przeżyję tę premierę, albo ône wstanōm. Niech se robiōm, co chcōm. Jŏ idę. Chodź ta. Chodź ta ze mnōm. Dobra, jŏ już se siedzę na swoim takim fajnym foteliku. I słuchejcie, no pijymy kawkę. Jŏ niy wiym, ale muszę wōm sie przyznać do tego, że tak przyznawŏ sie waszŏ Wiesia pod Bogiem, że Wiesia rzeczywiście mŏ nałōg picia kawy z samego rana. No mōm. No i co zrobić? Najpierw musi być kawa, a dopiero potem jest śniadanie. No i wiym, jak bydzieta mie terŏ wyzywać, pisać, że Wiesia, tyś jest ôszalano, co ty to tworzysz, nie wolno, niezdrowo, to jŏ niy byda sie ôbrażać, słuchejcie, bo jŏ wiym, że to jest brzydko. No ale jak już sie tak przyzwyczaiła, no to co? Co jŏ mōm za wyjście? No ale nic, siedzę, ile zostało? 13 minut, słuchejcie, do premiery. Jŏ przeżywōm i jŏ wiym, że przesadzōm. I jŏ niy jestem gwiazda. Jŏ niy jestem jakaś tam, prawda, popstar terŏ, abo inno star. Jŏ to staro to może już jestem, ale star gwiazda to niy jestem. Choćby to niy wiym, jak drobno rzecz była, to przeżywŏ to człowiek jak dziecko, jak coś narysuje i niesie tyj matce pokŏzać. Uwaga, zostało 60 sekund i zarŏ sie zacznie. I to już sie wtedy niy dŏ ôdwrōcić, słuchejcie. To już bydzie wtedy na całego. No dobra, to ôstatniŏ minuta i sie zarŏ włōnczy, żeby niy mówić włanczy, i bydymy ôglōndać. Bardzo sie stresuję. Uwaga, zarŏ sie zacznie, bo już mie tu piszōm, że premiera już wkrótce, ale to niy wiym, za miesiōnc, za tydziyń, niy wiadomo. Ło matulu. No, jeszcze by najlepsze to zawsze sōm te poczōntki do mnie, takie, wieta, te wprowadzenia. Zarŏ zobaczymy. Uwaga, uwaga. No niech już to sie zacznie, niech to już trwŏ. Już zobaczta. Jest, uwaga. Podgłosimy se trochę. Ło matulu, matulu. Patrzta, terŏ mi sie telewizor zepsuł. O, jest.
Człowiek czekŏ normalnie, jak wyniki z egzaminu by miały być. Dobra, jeszcze chwila, jeszcze trochę. O. Okej, ôstatniŏ minuta. <clears throat> I jeszcze chwila. Ôj, Wiesia, po coś ty se takie coś nagrała? 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Yes.
It's Christmas in town. It's high time to run away from evil, away from the problems you know. It's Christmas in town. You should say goodbye to everything bad. You should leave your problems away. Because this is mystery time, when all what is good is around. So don't let me down. I promise everything will be alright. So pick up your soul from this dirty floor. Just please find your Smile and dusty your dignity now. It's never that bad that you cannot say Merry Christmas, you all. Let's promise we'll be better, you know. Because this is mystery time, when all what is good is around. So don't let me down. I promise everything will be alright. Because this is mystery time, when all what is good is around. So don't let me down. I promise everything will be alright. It's Christmas in town. It's high time to run.
No i już po. Już po premierze. Już tero to hulo se na YouTube. Możeta se to włōnczać, kiedy chceta, jak chceta, kochane. I kochani moi, piyrsze kōmyntarze bardzo pozytywne, bardzo z całego serducha dziękuję. I słuchejcie, piszta, subskrybujta i polubiejta to wszystko. To jŏ wtedy bydã miała naprŏwdã wiynkszy power do tego, żeby to robić. Bydã wiedziała, czy wōm sie ta piosenka podobŏ, czy niy. No a jŏ co? Jŏ już schodzã terŏ na ziymiã z tyj mojij sceny mentalnyj i idã rychtować ôbiad do tych dwōch moich chłopōw. No takie życie. Kobita se przez chwilę pobydzie w swoim fantastycznym świecie magicznym, a potym to już tylko gory i sprzōntanie. No ale trudno. Do zobaczenia w nastympnym vlogmasie. Bye!